Cześć! Ten film dotyczy trzech najważniejszych zadań z funkcji kwadratowej z poziomu rozszerzonego. Startujemy. Zadanie pierwsze, zaczerpnięte z matury próbnej. Wyznacz zbiór wszystkich wartości parametru m, dla których poniższe równanie ma dokładnie dwa różne rozwiązania mniejsze od 4. Ok. Należy w takim zadaniu wypisać warunki i oczywiście wszystkie je rozwiązać. Po pierwsze, równanie ma mieć dwa różne rozwiązanie i tutaj słowo klucz różne. Gdyby go zabrakło, to wtedy musielibyśmy uwzględnić tak zwane rozwiązanie jedno podwójne i delta mogłaby być większa bądź równa 0. W tym przypadku pierwszy warunek, żeby dwa rozwiązania były różne, no to delta oczywiście musi być większa od 0. To jest pierwszy warunek. Teraz mamy zatem dwa rozwiązania. One dwa muszą być mniejsze od 4. Więc poradzimy sobie tutaj za pomocą wzorów Viete'a, no bo my musimy jakoś to w zadaniu uwzględnić. Nie możemy napisać, że x1 jest mniejsze od 4 i wstawić tutaj całego rozwiązania, ponieważ ta nierówność jest dość skomplikowana. To dlatego odwołujemy się do wzorów Viete'a. Ok. W związku z tym, jeśli mamy rozwiązania mniejsze od 4, to suma jest mniejsza od 8. Jeśli ja mam mniej niż 4 zł, ty masz mniej niż 4 zł, to razem mamy mniej niż 8. No a iloczyn mniejszy od 16. Więc napiszmy x1 razy x2 mniejszy od 16. No właśnie, i tak często uczniowie piszą w tego typu zadaniach i to jest błąd. Bo przecież minus piątka na przykład i minus szóstka są mniejsze od 4, a ich iloczyn wynosi 30. Więc coś tutaj nie halo. I ja powiem, co tutaj nie halo i jak sobie z tym problemem poradzić. Nie możesz tak robić, że mnożysz w ten sposób stronami, że tak powiem, bo mamy x1 mniejsze od 4, x2 mniejsze od 4. Jeśli chcesz pomnożyć, to musisz po drugiej stronie mieć 0, ok? Dlatego czwóreczki przenosimy na stronę lewą. Mamy x1 minus 4 mniejsze od 0, x2 minus 4 mniejsze od 0 i teraz dopiero możemy pomnożyć, bo mamy pewność, że dwie liczby ujemne przemnożone przez siebie dadzą liczbę dodatnią. Zatem ten warunek jest zły, skreślmy to, żeby to było jasne. Napiszmy w jego miejsce poprawny, czyli x1 minus 4 razy x2 minus 4 jest większe od 0 jako iloczyn dwóch liczb ujemnych. I teraz mamy poprawnie skonstruowane dwa warunki. Trzy warunki. Ok, no to jedziemy w takim razie z rozwiązywaniem po kolei wszystkich trzech. Napiszmy sobie ad 1.
Liczymy deltę. Tutaj troszeczkę już przyspieszę, bo to są dość łatwe zagadnienia. 4m kwadrat plus 4m plus 1 to jest b kwadrat minus 4 razy a razy c. Tego raczej na maturze nie polecałbym liczyć w pamięci, czyli minus 4 mnożyć razy to, ale tutaj myślę na poziomie rozszerzonym możemy sobie na to pozwolić. Czyli dostaniemy plus 12m kwadrat plus 2m minus 1. I taka delta ma być większa od 0. Czyli b kwadrat minus 4 razy a razy c. W naszym przypadku a jest równe 1, więc minus 4 pomnożyłem razy c. Z minusa stał się plus, z minusa plus i z plusa minus. Ok. Zatem jedziemy dalej. Mamy teraz do rozwiązania w warunku pierwszym następującą nierówność. W związku z tym, jak sobie to uprościmy, dostaniemy 16m kwadrat plus 6m większe od 0. M wyciągamy przed nawias i mamy 16m plus 6 większe od 0. Rysujemy poglądowy rysunek, żeby to rozwiązać. Oczywiście można też w pamięci. Ramiona mamy zwrócone w górę. Miejsca zerowe mamy 0. Stąd mamy minus 3 ósme, minus 6 szesnastych, czyli minus 3 ósme po skróceniu przez 2. I zbiór rozwiązań nierówności większy od 0 jest tam, gdzie wystaje nad oś, czyli tutaj jest większe od 0. Napiszmy sobie, że m należy od minus nieskończoności do minus 3 ósme. Suma od 0 do plus nieskończoności. Ok, i podkreślam to pojedynczą linią, bo to jest rozwiązanie jednego z warunków. Jedziemy z warunkiem drugim. Trzeba zastosować wzór Viete'a na sumę ad2. Suma to jest minus b przez a. Napiszmy sobie minus b przez a i to ma być mniejsze od 8. Więc wstawiamy sobie zarówno za b, zarówno za a. A jest równe 1, więc tylko za b w tym przypadku, czyli będziemy mieć minus b, minus 2m, minus 1. Czyli przed całym współczynnikiem b trzeba wstawić minus, dlatego zmieniłem znaki na przeciwne, mniejsze od 8 i rozwiązujemy nierówność minus 2m mniejsze od 9. Dzielę przez minus 2, zmieniam znak, m większe od minus 9 drugich. Ok, i mogę to potraktować oczywiście jako rozwiązanie, więc podkreślam pojedynczą linią. I ostatni, trzeci warunek. Musimy go najpierw zamienić na wzory Viete'a, czyli napiszmy ad3 Ad 3. Jedziemy. Wymnażam to, mamy x1, x2, minus 4x1, minus 4x2 i plus 16 większe od 0. Muszę utrzymać wzory Viete'a, czyli iloczyn już mam, stąd muszę utrzymać sumę, więc minus czwórkę wyciągnę przed nawias. Mamy x1, x2, minus czwóreczkę wyciągam przed nawias, mamy x1 plus x2 plus 16 większe od 0. Ok, wstawiamy wzory Viete'a. Iloczyn to jest c przez a, suma to jest minus b przez a. Gdy a jest równe 1, to dostaniemy odpowiednio c i minus b. Więc tutaj wstawiam c. Całe to wyrażenie zrobimy sobie tutaj troszeczkę miejsca. Tutaj wstawiamy c, czyli dostaniemy minus 3m kwadrat minus 1 druga m plus 1 czwarta minus 4 i tutaj mamy minus b, czyli minus 2m minus 1 minus b plus 16. Jak widzimy, jest się tutaj gdzie pomylić w tych rachunkach, dlatego naprawdę trzeba być uważnym, a tego typu zadań jest więcej na maturach i tego typu w ogóle kruczków, jak w tym punkcie trzeci był zrobiony. Tutaj wiele uczniów popełnia ten błąd z tym mnożeniem. Jest więcej, tak jak mówię, takich kruczków, ja wszystkie je staram się omawiać na moich kursach maturalnych. Wymnóżmy to i rozwiążmy tą nierówność. Mamy minus 3m kwadrat, czyli to, co jest na początku, sobie przepisujemy, wymnażamy to, co jest dalej. Dostaniemy plus 8m plus 4 i plus 16 większe od 0. Składam to w postać ogólną, minus 3m kwadrat. Dalej mamy plus 7,5m plus 20, 25, 20 i 1 czwarta, 20, 25 większe od 0. Ok, dostaliśmy taką nierówność kwadratową, liczymy zatem deltę. Ona często jest nazywana jako delta m, ze względu na to, że to już jest delta w zmiennej m. Ok, to wyciągamy kalkulator i ciśniemy z tą deltą. Mamy tak, 7,5 razy 7,5, 56,25.
25 i będzie plus, już widzę, bo dwa minusy dadzą plus. 4 razy 3, czyli 12 razy 20, 25. B kwadrat minus 4 razy A razy C. Do tego od razu, może napiszmy tutaj 243. Dodajmy sobie do tego od razu 56, 25. Dostajemy tyle, 299, 25. 299, 25. Ok, pomnóżmy to razy 4. Mamy 1, 1, 9, 7, bo chcę to zapisać oczywiście jako 1, 1, 9, 7 przez 4. Pierwiastek z delty to się równa. W mianowniku będziemy mieć dwójeczkę. Licznik dzieli się przez 9, ponieważ suma cyfr dzieli się przez 9, więc dzielę to przez 9, uzyskałem 133. Czyli 9 razy 133, czyli będzie 3 pierwiastki ze 133. Ok? Mogę zatem policzyć M1 i M2. Napiszmy M1 równa się minus B, czyli minus 7,5 plus 3 pierwiastki ze 133 przez 2. I to jeszcze wszystko dzielone przez minus b minus pierwiastek plus pierwiastek przez 2a, czyli przez minus 6. I M2 to samo, tylko z minusem, więc ja już to sobie tutaj skopiuję. Napiszmy, że M2 równa się M2 równa się to samo, tylko że z minusem, czyli mamy minus b minus pierwiastek z delty przez 2a. Ok, my pamiętajmy, rozwiązujemy nierówność, więc zróbmy sobie poglądowy rysunek do tej nierówności. Ramiona są w dół zwrócone. Popatrzmy, że tutaj mamy ujemne wyrażenie dzielone przez ujemne. W związku z tym M2 będzie większe, M1 będzie mniejsze i większe od zera zaznaczamy tutaj, czyli tutaj mamy M należy od M1 do M2. I tak naprawdę popatrzcie, że nie potrzebujemy pisać dokładnych tutaj jeszcze wartości, bo to jest rozwiązanie, gdzie używamy M1, M2 liczb, których dokładne wartości są podane obok. Ok, no ale teraz już musimy zrobić podsumowanie, czyli część wspólną wszystkich tych trzech podkreślonych pojedynczo rozwiązań. W tym celu tak, narysujmy sobie oś M-ów.
Więc zatytułujmy ją od razu jako oś m-ów. Mamy ile liczb kluczowych? Jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta. Więc 5 liczb musimy umieścić na osi. Ja to zawsze robię w równych odstępach, bez względu na to, jakie one są, jakie są ich wartości, bo przecież to nie o to chodzi, żeby pomiędzy nimi była dokładnie taka odległość, jaka być powinna. Nie musi być. Więc po co ją taką robić? No i teraz, żeby wiedzieć, gdzie umiejscowić te liczby M1, M2, to musimy je oszacować tutaj. No to jedziemy, używamy kalkulatora, żeby oszacować. Wystartujemy od pierwiastka ze 133, 133 pierwiastek. Mnożymy go razy 3, dzielimy przez 2, równa się, odejmujemy 7,5 równa się i dzielimy przez 6. Czyli dostaję minus 1,63, bo ja podzieliłem przez 6, nie przez minus 6. Minus 1,63 to jest przybliżenie tej liczby. Zobaczcie, że zrobiłem to jednym ciągiem kalkulatorem, prostym, używam tu tylko prostego. I to samo robię z drugą liczbą, czyli 133 pierwiastek mnożę razy 3, dzielę przez 2, dodaję 7,5, bo zauważam, że wszystko mogę przecież potraktować jako liczby dodatnie i mamy 4,13 przybliżenie. Czyli przybliżam to do 4,13. No i teraz umiejscowiamy to na osi. Najmniejszą spośród tych pięciu jest minus 9 drugich. Potem mamy M1. Potem mamy minus 3 ósme, 0 i następnie M2. Ok, pierwszy zbiór to jest od minus nieskończoności do minus 3 ósme, od 0 do plus nieskończoności. Drugi zbiór to jest od minus 9 drugich w prawo. I trzeci zbiór od M1 do M2. Takie rysunki bardzo polecam robić, bo wszystko jest dość przejrzyste. Wtedy wiadomo, tam gdzie są trzy zbiory nad sobą, tam jest rozwiązanie. Tutaj mamy trzy zbiorki nad sobą i tutaj mamy trzy zbiorki nad sobą. Więc to jest rozwiązanie, które odczytamy i podkreślimy dwukrotnie jako ostateczne rozwiązanie do naszego zadania. Dajemy M należy i tutaj polecam już wpisywać całą postać M1. <clears throat> Czyli napiszmy M należy. Ja sobie skopiuję tą liczbę od M1, czyli od tej liczby aż do minus 3 ósme Suma od 0 do m2, czyli jeszcze raz to skopiuję i zrobię tu korektę, bo tutaj był przecież minus. I te minusy nam jeszcze tutaj zeżarło, więc dopisuję. Takie jest ostateczne rozwiązanie. No wcale nie jest to łatwe zadanie, natomiast tak jak mówię, no trzeba się do tego przyzwyczaić. Taki poziom zadań jest na maturze rozszerzonej. Przy tym powiedzmy sobie szczerze, tutaj były dwa problemy w tym zadaniu. Problem obliczeniowy, wiele osób by pewnie tutaj popełniło jakieś błędy, w szczególności w tym punkcie trzecim w obliczeniach i bardzo często je tutaj widzę u uczniów. I drugi problem, jaki tutaj się pojawia, no to trzeba wiedzieć, jak sobie radzić z tego typu akcjami. Tak jak mówię, ich jest zdecydowanie więcej. Ja uczę moich kursantów, jak sobie radzić z tego typu problemami. Ok, przed nami zadanie drugie, mamy do rozwiązania następujące równanie. I teraz można to zrobić bardzo szybko, jeśli się wie jak. Bo jeśli to chcemy zrobić, że tak powiem, normalną metodą, no to musimy zacząć oczywiście od założeń. Pojawiają się dwa pierwiastki, więc pod pierwszym pierwiastkiem musi być liczba nieujemna i pod drugim pierwiastkiem musi być liczba nieujemna. I zobaczcie, że już to drugie założenie, którego właśnie teraz piszę, to jest nierówność z pierwiastkiem, czyli to jest dość długie zadanie. Samo to założenie, to drugie jest już dłuższym zadaniem niż to całe, które rozwiązujemy. Natomiast jest, słuchajcie, metoda, która pozwala pominąć rozwiązywanie tych założeń i to się nazywa metoda starożytnych. Jeśli nią rozwiązujesz, jest to oczywiście oficjalna metoda, którą zresztą bardzo polecam. Jeśli nią rozwiązujesz, to daj tą informację, że korzystasz z tej metody, bo być może nauczyciel tego nie ogarnie i zabierze Ci punkty za brak założeń. A w metodzie starożytnych założeń nie ma. Piszemy metoda starożytnych i zaprezentuję ją właśnie tutaj. W metodzie starożytnych mamy gdzieś założenia. Podnosimy wszystko do kwadratu, tak jakby tych założeń w ogóle nie było. Zobaczymy, co zrobimy na koniec. X plus 5 minus pierwiastek z x plus 3 równa się 4. Teraz zamieniam pierwiastek z czwórką po to, żeby znów móc podnieść do kwadratu, mając gdzieś wszystkie założenia. X plus 5 minus 4 równa się pierwiastek x plus 3. Dostajemy równanie x plus 1 równa się pierwiastek x plus 3. Jak widzicie, powoli zmierzamy do końca. Znowu podnosimy do kwadratu, mamy x kwadrat plus 2x plus 1. Wzorek skróconego, tutaj mamy x plus 3. Zwijamy to w postać ogólną, mamy x kwadrat plus x minus 2 równa się 0. Możesz tutaj liczyć deltę, jest taka szybka metoda rozwiązywania tego typu równań. Można to zrobić w postaci iloczynową bardzo szybko. X plus 2, x minus 1 równa się 0. Co za czary mary tutaj zaszły. Trzeba to wyćwiczyć. Ja tutaj z moimi kursantami To ćwiczę. No musisz tutaj dobrać takie miejsca zerowe, takie dwie liczby tak naprawdę, żeby ich iloczyn wyniósł minus 2, a ich suma wyniosła 1. Tymi dwoma liczbami są dwójka i minus jedynka. Jeśli to wyćwiczysz, to tak jak ja szybko będziesz umiał rozwiązywać tego typu równania. No i mamy dwa rozwiązania. X równa się minus 2 lub x równa się 1. No i ktoś teraz powie tak, no ale hola hola, no skąd my wiemy, czy te rozwiązania spełniają założenia? No a przecież można sobie to teraz sprawdzić, ok? Możesz po prostu <laughs> wykonać sprawdzenie. Sprawdzić albo czy one spełniają założenia, ok? Albo czy spełniają po prostu równanie. Wszystko jedno. I to jest właśnie metoda starożytnych, czyli pomijamy założenia, rozwiązujemy najzwyczajniej w świecie równania, a na koniec robimy sprawdzenie. No to jedziemy z tym sprawdzeniem. SPR. Najpierw sprawdzamy x równa się minus 2. My może wstawmy sobie do równania. Czyli policzmy tak naprawdę lewą stronę tego równania. Mamy pierwiastek i za x wstawiam minus dwójkę, czyli będzie minus 2 plus 5, czyli 3, minus i mamy minus 2 plus 3, czyli pierwiastek z jedynki. Dostajemy, że mamy tutaj pierwiastek z dwójki, a to nie jest równe 2, czyli to nie jest równe stronie prawej. Czyli x równa się minus 2 jest rozwiązaniem błędnym. X równa się 1 sprawdzamy. Lewa równa się, mamy pierwiastek z 1 plus 5 to jest 6, minus pierwiastek z 4, czyli dostajemy 6 minus 2 pierwiastek z 4 to jest 2 i to się równa stronie prawej. Czyli możemy napisać podsumowanie albo odpowiedź i w odpowiedzi już tylko spośród tych dwóch uwzględnić jedno rozwiązanie. Tylko jedynka jest poprawne, ponieważ minus dwójka nie spełniałaby założeń, których nam się nie chciało liczyć i słusznie, bo w metodzie starożytnych nie musimy ich liczyć, wystarczy po prostu potem wstawić do równania początkowego i sprawdzić jego poprawność. I na koniec ostatnie, trzecie zagadnienie. Zapisz wyrażenie za pomocą wzorów Viete'a. No ważne to jest, ponieważ na maturze chociażby rozszerzonej z matematyki bardzo często trafia się zadanie z parametrem, gdzie tam właśnie wyrażenia trzeba zapisywać za pomocą wzorów Viete'a. No i takie jedno z ciekawszych wyrażeń mamy tutaj. Za pomocą wzorów Viete'a, czyli za pomocą sumy miejsc zerowych i za pomocą iloczynu miejsc zerowych. To jest nasze ćwiczenie, że ta suma czwartych potęg ma się dać zapisać za pomocą tych dwóch wyrażeń. No to jedziemy, piszemy x1 do czwartej plus x2 do czwartej. Tak naprawdę są dwie opcje. Możemy przecież wziąć zwykłą sumę i podnieść do potęgi czwartej i poodejmować odpowiednie współczynniki, które wynikają ze wzoru skróconego mnożenia na czwartą potęgę. Trzeba by tutaj skorzystać na przykład z trójkąta Pascala. Ale jest troszeczkę łatwiejsza metoda. Bo przecież czwarte potęgi też uzyskamy z sumy kwadratów, podnosząc do kwadratu. Ze wzoru skróconego mnożenia trzeba by tylko odjąć podwojony ich iloczyn, czyli 2x1 kwadrat, x2 kwadrat. Ok. No i co teraz? No i teraz tutaj już prawie wzór Viete'a mamy, bo to jest iloczyn podniesiony do kwadratu, a tutaj trzeba go stworzyć. Suma kwadratów łatwo można zapisać za pomocą tych dwóch wyrażeń. Zobaczmy, jak to zrobić. Równa się, czyli to wyrażenie, które jest tutaj, ja go teraz wezmę na niebiesko, zapisuję za pomocą wzorów Viete'a. Dostaniemy tak, sumę zwykłą podniesioną do kwadratu i muszę odjąć podwojony iloczyn. Zauważ, że takie wyrażenie odpowiada temu niebieskiemu. Suma podniesiona do kwadratów zapewnia nam sumę kwadratów, ale także podwojony iloczyn, którego właśnie odejmujemy, ponieważ jego tutaj nie ma. Podnosimy to do kwadratu. No i odejmujemy 2 razy x1, x2 do kwadratu. No i zauważ, że pojawiła się suma, iloczyn i iloczyn. Warto przećwiczyć większą ilość tego typu wyrażeń. Ja na kursach maturalnych realizuję chyba praktycznie wszystkie te popularne, ich tam jest nieco ponad 10 różne, jest suma trzecich potęg, jest wartości bezwzględnej różnica pierwiastków i inne wyrażenia. Jak najbardziej polecam Ci przećwiczenie tego typu wyrażeń. Ok, to już wszystkie trzy zadanka przygotowane na dzisiaj. Jeśli chciałbyś skorzystać z innych, koniecznie zasubskrybuj kanał. Wtedy kliknij też dzwoneczek, będziesz informowany o nowych nagraniach. Zachęcam Cię do odwiedzin na mojego fanpage'a. Pojawia się tam wiele ciekawych materiałów dla licealistów i nie tylko, w szczególności dla maturzystów. A na dzisiaj to tyle. Dziękuję Ci bardzo. Trzymaj się i do usłyszenia w innym filmiku.